Kim jesteś? Jestem ciemnością mroczniejszą od śmierci. Tak mnie nazywacie. Jestem władczynią nocnych koszmarów. Wszystko zaczyna się od początku. może być przecież... Giga-Smog. To zaklęcie ma tylko czerpać z ciebie siłę, to niemożliwe, to nie możesz być ty. Skąd się tu wzięłaś? Prąd w opieku na zaświatów została zdjęta. To wszystko powinno zniknąć. Ten cały fałszywy Saiyara. No. Mój umysł jest moją siłą. Moja siła tkwi w moim umyśle. Nie do wiary. Było tak blisko do spełnienia moich marzeń, i nagle rzeczy biorą taki obrót. Cały mój plan legnie w gruzach. Jak to się mogło starać? Wszystkie moje projekty, tak doskonale obmyślone, tak bliskie realizacji. Chcę umrzeć, Destrukcja? Tak, totalna zagłada jest marzeniem każdego potwora. Po to właśnie nas stworzono, czyż nie? Właśnie po to. Po to nas stworzyłeś, ale zagłada musi być totalna. Powinna unicestwić cały świat. Teraz rozumiem, matko. Ta dziewczyna jest zbyt małym naczyniem dla ciebie. Dlatego muszę ją zniszczyć. Uwolnij cię. Uwolnij twoją siłę. Cały świat. Niech ginie cały świat. Tylko mój umysł się liczy. A ty skoro szukasz unicestwienia za wszelką cenę, jeśli tak sobie życzysz, zostaniesz zniszczony. Nie, nie tego chciałem. Co się stało? Gauri. Gauri. Gauri, kochanie. Fibrizo. Lina. To nie jest Lina. Już wiem. To on jest źródłem chaosu. Złoty władca. Władca? Władca nocnych koszmarów. Więc to panna Lina wezwała Giga Smoka. Powiedziała, mój umysł jest moją siłą. Czyli to Biga Smog jest panem nocnych koszmarów? A co z Liną? Gdzie ona jest? Właśnie, gdzie jest panna Lina? Przybyłem tu, bo Lina mnie wezwała. Poświęciła całą siebie za życie jednego człowieka. To życzenie wyraziła osoba imieniem Lina. Jej myśli są czyste, a serce uczciwe. Z jej powodu się tu znalazłem. Poświęciła się? Lina sobie tego życzyła? Przeciwieństwem nicości jest życie. Innymi słowy, gdy wyrazi się czyste życzenie, gdzie życie domaga się zapomnienia, samo musi się unicestwić. A co z panną Liną? Chaos, który istnieje we mnie, zawił też ją. Nieprawda. Nie wierzę w to. Nie wiem o co tu chodzi, ale jeśli Lina ma być unicestwiona, to chcę, żeby wszystko wróciło do poprzedniego stanu. Tak. Jaki jest sens w ratowaniu nas i Gauriego, jeśli nigdy już cię nie zobaczymy? Też tak uważam. Lina. Obudź się. Nie do tamtego świata, nie do świata chaosu. Zanim Amelio skrzydło, lot. zaczekajcie na mnie. Martina, czas pomodlić się do Zamel Gustara. Myślisz, że tak po prostu oddam ci Tym razem to ja ją uratuję. 俺がお前を助ける俺が助けるぞガウリーガウリー Nie puszczę cię. To na nic. Wracaj, gałęzi. Może jesteś uparta i zarozumiała. Może i pysznisz się swoim wdziękiem. Patrzysz na wszystkich z góry, ale ja cię potrzebuję. gallery. Wszystko skończone. Gauri, panna Lina, panna Martina, panie Zangulusie. Jak to się mogło stać? Cortándonos el fiel. Canalina. Can Gauri. Lina, ¿y este? ¿Sabes tú lo Co ja robię? Ty draniu Co ty sobie wyobrażasz? Co za pomysł wykorzystywać mnie, gdy jestem nieprzytomna Taka niewinna dziewczyna jak ja Kto tu jest niewinny? Ja, ty tempaku Ja nic nie zrobiłem, przysięgam Oddaj mi to Ale co? Moją niewinność Wygląda na to, że Matka Wszechrzeczy ma raczej się na tupę. nie pamięta Pani, co się stało? Pamiętam, jak wrzuciłam zaklęcie Giga Smoka, a potem straciłam przytomność. Wtedy zobaczyłam przed oczami ciemność, która zaczynała mnie ogarniać. A potem. Ja pamiętam, że ścigałem nimi, ale wszystko mi się pomieszało, jak wszedłem do tego czegoś czarnego. To no normalne w pana sytuacji. Co? Nie pamiętam dokładnie, ale coś się tam stało coś bardzo ważnego. Dla mnie też. Znalazłam cię, Lino. Martina? Co wam jest? Wyglądacie, jakbyście zobaczyli ducha. Ducha? Ty żyjesz? Oczywiście. Nie mogę umrzeć, póki Królestwo Ksoana nie zostanie odbudowane. Witam. za Angulus. Ty też żyjesz? Powiedzmy, że to błogosławieństwo Amel Gustara. Otóż to. Niech żyje Zamel Gustara. Nie umarła tylko dlatego, że jest tu komediowym charakterem. Co za ironia. Tym razem to nam się udało, pokonać was. Niby ja. Choć raz powinnaś wsłuchać się w swoje uczucia. Gratulacje! Niech żyje młoda para. Panie Zangulus, jest Pan teraz oficjalnym królem Ksławii. No cóż, gratuluję. Dziwne, że tych dwoje chciało się pobrać. Gdy wreszcie moja córka złapała męża, ja jestem poddany. Panna Martina wygląda na taką szczęśliwą. Też chciałabym zostać panną młodą. Myślałam, że chcesz być obrońcą sprawiedliwości. To prawda, ale chcę też być panną młodą. Ale numer. No to chodźmy. Poszukać ci nowego miecza. Nie ma potrzeby. Już się tym zająłem. Co? Przecież to jest mój miecz. Musisz się wtrącać? Czyżbym zrobił coś nie tak? Właściwie nie. A tak w ogóle to gdzie się podziewałeś? Robiłem to i owo. Miałem parę spraw do załatwienia. Teraz już was pożegnam. Tak szybko? Ale wkrótce się zobaczymy. Do widzenia. No to w drogę. Ale dokąd? Skąd mam wiedzieć? Jestem pewna tylko jednego: nigdy nie usiedzę na miejscu i nie dam nikomu sobie dmuchać w kaszę. Ale najpierw musimy się najeść. Zaczekajcie na mnie. Nic się nie zmieniła. Pewnie.